Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na naszym wigilijnym spotkaniu corocznym. Wczoraj, będąc u fryzjera, uświadomiłem sobie, że to już 15 raz się spotykamy. 15 raz organizuję dla tego, co najlepsze w klubie, spotkanie wigilijne. Mówię do tego nie w sensie, że chciałem was obrazić. Zawsze uważałem, że jesteście tą częścią historii Lechii, która najwięcej wniosła, która jest historią i tą historię cały czas tworzy. Jesteście częścią tej historii, bo wy tą historię budowaliście. Przecież tego muzeum by nie było, klubu by nie było, gdyby nie te pokolenia ludzi, którzy z dumą nosili biało-zieloną koszulkę Lechii jako zawodnicy, trenerzy, działacze i ja jako kibic. Bo
No oczywiście najmilszy może być tylko jeden, finał Pucharu Polski, gdzie wygraliśmy 2-1 z Piastem. Przy okazji miałem sytuację 100% i strzeliłem przy stanie 2-1 na 3-1, strzeliłem słupek. No i oczywiście przywitanie w ogóle przez kibiców i w ogóle obecność kibiców na stadionie w Piotrkowie, gdzie było z 10 tysięcy kibiców, co w tamtym okresie to naprawdę było na wyjeździe bardzo dużo ludzi.
No każde jedno wspomnienie związane z Lechią jest miłe, a szczególnie takie uroczystości jak dzisiaj. No co roku spotykamy się, przynajmniej mamy taką okazję w tym większym gronie raz do roku spotkać się, powspominać, bo to już tylko zostały nam wspomnienia, ale również jakieś tam złożyć życzenia sobie i klubowi na przyszłość. No cieszymy się ogromnie. Jesteśmy, tak jak już powiedział Zbyszek w tej swojej przedmowie, jesteśmy biało-zieloną rodziną i to widać na każdym kroku. Jest Leszek Kulwicki, jest Fredziu Wierzba, ludzie, którzy razem ze mną, czy Romek Józefowicz, którzyśmy wspólnie, Józio Gładysz, osiągnęli przynajmniej jak do tej pory największy sukces sportowy Lechii, to znaczy zdobycie Pucharu Polski, zdobycie Superpucharu, awans do Ekstraklasy. Przy okazji chcę powiedzieć, że tak, no, obok nas siedzi trener Piotr Stokowiec. Życzyliśmy trenerowi powtórzenia przynajmniej sukcesu, to znaczy zdobycia Pucharu Polski, żebyśmy mogli przekazać tą pałeczkę kawałek troszkę dalej już innemu pokoleniu Lechii. No i oczywiście Mistrzostwa Polski. Także oby te życzenia się nasze spełniły, bo są naprawdę z głębi serca.